Hej, witam wszystkich serdecznie, tu Geerkoto z tej strony, witam, witam ponownie w Raid:Shadow Legends. Dzisiaj omówimy sobie nadchodzący event, event plus update, który nastąpi prawdopodobnie, jeśli nie jutro, to będzie, to, to będzie wprowadzony w, we wtorek teraz, w nadchodzący. I w tym update'cie pokażą się, pokażą nam się na grze lochy dwudziestego piątego poziomu. I będą to lochy, nie jestem pewien, czy będą to lochy związane z, z potkami, ale na pewno będą to lochy tutaj do farmienia ekwipunku i wszystkie zostaną zwiększone do dwudziestego piątego levelu. Różnica będzie taka, że oczywiście wszystkie poziomy potworów, tak samo jak i fal, będą zwiększone, ale najważniejsza różnica będzie taka, że skille bazujące na procentowym, których damage jest budowany na, na odpowiednim, na odpowiednim wyższym poziomie H P przeciwników, będą znerfione. Po prostu będą działały tak, jak działają w Doom Tower teraz, kiedy są, kiedy potwory mają swoje własne pasywy. Nie wiem, czy tutaj teraz będziemy mogli zobaczyć. Nie, nie będziemy mogli w ten sposób bez walki. W każdym razie, czyli i Cold Heart, i Royal Guard, i Armiger, wszyscy będą robić dużo, dużo mniej obrażeń, ponieważ ten, te, te skuteczność tych skilli na bossach, na dungeonach dwudziestego piątego levelu, znaczy w sumie to już za, rozpoczynając to od dwudziestego pierwszego i w górę będą po prostu znerfione. Czyli będziemy musieli do, opracować sobie nowe, nowe y, kompozycje teamów, które będą nam bardziej odpowiadać. Dlatego to jest jeden, oczywiście nie, nie jestem jeszcze pewien, czy będą w ogóle siedmiogwiazdkowe itemy, czy co za różnica będzie teraz, jeśli będziemy robić sobie tego smoka tylko i wyłącznie powyżej, bo teraz mamy pięć sześć gwiazdek, to nie wiem, czy on będzie dawał same sześciogwiazdkowe itemy, to zobaczymy w praniu, nie jestem tego pewien, dlatego nie chcę tutaj obiecywać niczego. W każdym razie, w każdym razie trudność zdecydowanie wzrośnie, no i będziemy mieli następny tak end content, jakby endgame content, zawartość gry Shadow Legends, coś, w czym będziemy musieli, <clears throat> musieli awansować. Prawdopodobnie związane będzie to z rozszerzeniem misji kampanii, czyli, czyli z tej i będzie to, jak mamy, jak mamy Arbitera, to prawdopodobnie dojdzie nowy bohater, którego będzie można zdobywać właśnie przez, przez kompletowanie tych lochów dwudziestopięciolevelowych. No oczywiście dla większości z nas, tak jak i dla mnie tutaj teraz, no to w ogóle jest pieśń przyszłości, ale, ale właśnie taki update nastąpi i, i dobrze o nim wiedzieć. Drugą rzeczą, która nie będzie w tym tygodniu, ale w następnym, yy, będzie nowy, tak jakbyśmy nie mieli niedawno, nie? Także jeszcze niedawno był, był event fuzyjny na Brogni, tak, gdzie mieliśmy, gdzie mieliśmy te, yy, gdzie mieliśmy właśnie te kawałki na Fenshi Mordekaja i, i tak dalej zdobywane. Gdzie on jest? Hordin. Nawet już go tutaj nie ma. Czyli dopiero co nam się skończyła, do, dopiero co nam się skończyła fuzja na, na Brogniego, a, a od jedenastego maja będzie nowy, nowy event fuzyjny. Podobno ma być jakiś mieszany, więc nie jestem pewien, czy będą to zupełnie nowi bohaterowie, tak jak teraz mieliśmy, yy, mieliśmy tą czwórkę tutaj, yy, czyli, czyli, czyli Fenshigo, yy, Mordekaja i tak dalej, czyli czwórka nowych w, w ogóle stworzonych do tego, żeby ten event powstał, więc prawdopodobnie to się powtórzy, yy, że bohaterowie będą zupełnie nowi, ale jeżeli, jeżeli nie, to warto zbierać na razie u tych, tych bohaterów po prostu niebieskich, bo możliwe, że, że przydadzą się do tej fuzji. No i będzie zupełnie nowy bohater. Nazywa się i, i, i będzie to no, kolejna fuzja, także nie wiem, czy zdążyliśmy odpocząć, czy nie. W moim przypadku nie zdążyłem odpocząć, ani podzbierać surowców, jak widzicie. Jak zwykle siedzę bez kasy i, i kamyków też nie mam. Yy, także, a jak doskonale wiemy, event fuzyjny wiąże się z tym, że, że mamy być aktywni we wszystkich zakresach gry, czyli przy, przywoływać nowych bohaterów i wydawać kasę na ulepszenie ekwipunku i zwiększać bohaterom levele. Także nie wiem, czy jestem na niego gotowy. W każdym razie, jeżeli wy macie jakiekolwiek surowce, albo jeżeli macie w planach, czy, czy możliwość, czy wychodzi wam z kalendarza, czy wychodzi wam z innych rzeczy, warto teraz zaoszczędzić sobie te surowce, czyli kamienie do przyzywania, przyzywania bohaterów, tak samo zbierać kasę i nie wiem, zbierać kryształy, jeżeli, jeżeli chcecie wziąć udział i mieć jakiś, jak, jakąś szansę w ogóle w tym, w tym evencie. No wiemy, że ten Brogni był dosyć ciężki do złapania, nie wiem, czy ktoś z mojego klanu komuś się udało go uzbierać, bo, bo naprawdę było ciężko złapać tą wystarczającą ilość punktów tych bohaterów składowych. <clears throat> W każdym razie od jedenastego maja będziemy mieli następny event fuzyjny i bohaterem jakby głównym, którego będziemy mogli z tej fuzji zło- złożyć, będzie, będzie Ruel the Huntsmaster. I będzie to z frakcji czarnych elfów, znaczy mrocznych elfów. I nie mam, oczywiście go nie ma teraz dodanego, żeby wam pokazać, jak wygląda, ale omówię jego skille mimo wszystko. W każdym razie yy, mogę, jest bohater, który już ma skill, jeden, który, czyli ten debuff, który będzie wykorzystywał właśnie, właśnie Ruel. I jest to sobie Tia, the Tomb Angel. I to jest pierwszy bohater, który ma, używa jako właśnie jak swojego heksa, jako debuffa.
E, I te, te, ten debuff generalnie zwiększa obrażenia e, zadawane, ten, kto, czyli jeżeli rzucicie go na przeciwnika, obrażenia zada- otrzymywane przez tego przeciwnika będą wzrastają od trzydziestu do pięćdziesięciu procent, zależnie od ustawienia. W jej przypadku nawet więcej, jeżeli by była. Sorki bardzo tutaj. W każdym razie Ruel the Huntmaster będzie używał tego hexa w, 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 nie tylko tak jak ona ma pojedynczy tutaj atak, ale będzie miał A O E z hexem. I teraz omówmy sobie jego, jego skille podstawowe. Nie, skórkę to pokażę wam, jak będzie dostępna. Czyli A jeden Wild Arrows. Atakuje przeciwnika jeden raz z pięćdziesięcioprocentową szansą na rzucenie debuffa, zdjęcie, czyli na, z większym debuffem zdjęcia, zdjęcia defa. I te, ten, ten, ten debuff minus sześćdziesiąt procent, czyli taki debuff jak macie na przykład na War Maiden albo na, albo na Zargali. Wrzuca tego debuffa na dwie rundy. <clears throat> Dodatkowym, drugą częścią jakby tego skilla, czyli tego jego A jeden podstawowego uderzenia, przerzuca jeden debuff z siebie na przeciwnika, jeśli przeciwnik ma już na sobie debuff Hex. Czyli jeżeli, nie wiem, bijemy się z clan bossem, clan boss rzuci na nas, rzuci na nas truciznę, albo rzuci na nas, na nas zdjęcie, zmniejszenie nam ataku, to automatycznie zrzucamy tego debuffa przy, przy użyciu A jeden na, z powrotem na tego, na clan, clan bossa. A dwa, czyli skill, no dobra, to nie wiem, czy tutaj wziąć kogokolwiek, wziąć kogokolwiek, żeby, żeby sobie, żeby sobie był. Dobra, atakującego, to jest akurat folii, ale zostawimy tylko, że, czyli A dwa będzie w tym miejscu e, i będzie to Unleash the Hunt, drugi skill, drugi skill Ruela. E, czyli to będzie A O E już, atakuje wszystkich przeciwników i jeżeli na, na sobie mają heksa, atakuje ich dwukrotnie. Także coś takiego jak ma, jak ma przykładowo Stork, yy, Skull Crown, czyli jeżeli tam, już warunkowo, czyli jeżeli już na nich siedzi debuff, to wtedy dostają, atak będzie dwukrotny, a nie jednokrotny. Czyli już się domyślamy, że, że nie będzie raczej, yy, to nie będą to raczej małe obrażenia. Dodatkowo zignoruje dwadzieścia pięć procent obrony celi, jeśli jest ich czterech lub więcej pod wpływem tego debuffa Hex. Czyli jeżeli sobie wyobrazicie arenę, że jesteście na arenie i Hexa wrzucicie i na wszystkim siedzi Hex, to atak będzie pomijał dwadzieścia procent obrony celi, o, obrony każdego z poszczególnych bohaterów. A jeżeli będziecie na pająku, gdzie przeciwników jest jeszcze więcej, jeżeli na czterech chociaż będzie siedział Hex, wtedy cały atak nie dość, że następuje dwukrotnie, to pomija dwadzieścia pięć procent obrażeń. E, także naprawdę będzie to, kurczę, killer z tego A O E. No i A trzy to jest Sta-, Stalk Prey. E, daje nam pięćdziesiąt procent, czyli będzie tutaj na A trzy, daje pięćdziesiąt procent accuracy buff na całą drużynę, na dwie tury i na wszystkich przeciwników wrzuca debuff Hex. Czyli z tego będziemy zaczynać generalnie najlepiej będzie zaczynać od A trzy, wrzucać Hex na wszystkich, a później wrzucać i, i wrzucać później A dwa i A jeden.
Teraz to A trzy. A i jeszcze dodatkowo tak, wrzucamy tego heksa na przeciwników, a na siebie wrzuca Reflect Veil, czyli wiecie, tą taką niewidzialność, plus przyspiesza się o pięćdziesiąt procent. Od razu wrzuca na siebie połowę swojego żółtego paska. Czyli nie dość, że, yy, że, że na wszystkich wrzuca hex, yy, to od razu powiększa wszystkim accuracy całej waszej drużynie, to dodatkowo przyspiesza się o, o pięćdziesiąt procent. I dodatkowo jego pasyw, czyli to będzie tutaj jak pasyw A, A, potocznie zwany A cztery, to jego pasyw będzie polegał na tym, że obniża prędkość przeciwników, którzy mają na sobie hex o pięć procent, a ich odporność o dziesięć procent. Czyli jeżeli macie kogokolwiek, który daje jeszcze dodatkowe jakieś dodatkowe skille obszarowe, jakieś A O E z, nie wiem, z trucizną, z, z innymi debuffami, będą miały większą szansę na wejście. No i oczywiście Hex sam z siebie zwiększa obrażenia dodatkowo o dziesięć procent i obniża skuteczność wszystkich leczeń o trzydzieści procent. Także możecie sobie wyobrazić, jak, jak potężne kombo to będzie przy użyciu, przy użyciu, nie wiem, z Madame Serris na przykład na arenie, yy, gdzie zwiększycie szansę wejścia wszystkich debuffów i będziecie trzepać wszystkich podwójnie, pomijając dwadzieścia pięć procent ich obrony, jednocześnie spowalniając przeciwną drużynę i obniżając jej możliwość leczenia o trzydzieści procent. Także ja wiem, że czasu było mało między jedną a drugą fuzją. <laughs> Dla mnie za mało. No ale co zrobić? Tak sobie wymyślili, tak sobie Plarium wymyśliło w kalendarzu, że, że zrobi to tak szybko. Także jeżeli ktoś się czuje na siłach i ma do tego surowca i, i, i będzie i, i ma chęć oszczędzać, jest jeszcze czas. Jest jeszcze, jak widzicie, dziewięć dni do tego, żeby coś sobie tam odłożyć, czy, czy potki z energią, czy, czy kryształy do przyzywania, czy kasę i, i spróbować zawalczyć, bo jak widać Ruel będzie naprawdę kosił, będzie naprawdę bohaterem, o którego warto zawalczyć. Tylko, tylko z, z doświadczenia wiem, że jest naprawdę ciężko zrobić to na, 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 na mniejszym, na średnim, na, na mniejszym koncie, no bo pewnie będzie i tak samo turniej o, o poszczególne lochy, czyli będzie i turniej pewnie na smoka i turniej pewnie na, no i wiadomo, że jeżeli jest nam ciężej, nie, nie, nie robimy tego smoka na dwudziestym levelu, czy tylko czy na trzynastym, czy na czternastym, to tych punktów zdobędziemy mniej i wolniej niż ten, kto tam może tego smoka, nie wiem, farmić dwudziesty level co minutę, nie? Także zależnie jak wyliczą te punkty, czy będą na styk, czy no w każdym razie mnie osobiście nie udało się złapać Brogni, bo brakło mi dosyć sporo punktów do, do poszczególnych bohaterów, więc jakoś się specjalnie nie nastawiam na to, żebym mógł, żebym był w stanie tam uzbierać wystarczającą ilość, ale jeżeli ktoś ma w zapasie jakieś, jakieś kamyki, jakąś kasę i, i ma zamiar się nastawić na to, że, że spędzi więcej czasu i ma, ma odłożoną tą energię, to naprawdę warto, warto zawalczyć, bo Ruel jest warty tego, żeby, żeby spróbować go zdobyć.
Dobra, to z wiadomości to by było na tyle, a, a zrobię sobie jak już z, z takiej aktualności tylko na koncie. Dzisiaj udało mi się zdobyć, zdobyć Occult Brawlera. Na razie, jak widzicie, w powijakach, biedny chodzi w szmatkach, także dopiero muszę poenchantować. Ale jak go zrobię już do końca, uzbieram kamyki na mastera, to zrobię z nim odcinek, bo naprawdę chłopak potrafi, potrafi zrobić, zwiększyć wielokrotnie damage, jaki robimy na clan bossie. Dlatego, że jest jednym z najlepszych poisonerów w grze. Pewnie, że byłby dużo skuteczniejszy w, z Frozen Banshee i jak tylko będę miał Frozen Banshee we własnych łapkach, to zrobię o niej odcinek osobny, bo ona tak samo potrafi zmienić, właśnie zwiększyć potężnie skuteczność waszego działania na clan bossie, jak, jak chyba nikt inny. Także tyle z wiadomości i aktualności na dzisiaj. To był Geerkoto. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej.